Jesteśmy na placu teatralnym. Za pół godziny wystartujemy do rajdu Monte Carlo Historique. Jest to kolejne spełnienie jakichś marzeń. Marzyłem o rajdzie Dakar, spełniło się. No i teraz też nadarzyła się okazja, dostałem taką szansę z Mercedes Polska, żeby wystartować w rajdzie Monte Carlo Historique. Pięknym samochodem Mercedes 123, auto o dużym, powiedzmy sobie, jakimś sentymencie, cieszące się dużym sentymentem Polaków, bo to głównie to auto zmotoryzowało Polskę i taksówkarze bardzo chwalili to. Ja teraz mam możliwość poprowadzenia tego samochodu do Monte Carlo. Jest to 125. rocznica, kiedy Karl Benz otrzymał patent na automobil, czyli na pierwszy samochód. Jest to setny rajd Monte Carlo. No i my startujemy z numerem setnym, więc wszystko jest bardzo miło i fajnie. Zobaczymy, jak będzie na mecie. Rajd Dakar zakończyliśmy na 25. miejscu. Ja jestem bardzo zadowolony z tego miejsca. Był to bardzo trudny, ciężki rajd. Udało mi go się dojechać w zasadzie na dobrym miejscu i chyba początek roku był dla mnie obiecujący. Tą drogą chciałem podziękować mojemu przyjacielowi z Zamościa, Sebastianowi. Bez jego pomocy chyba nie byłoby tak dobrego miejsca. Dziękuję Ci, Seba.